Kochani, dzisiejsza lekcja jest super ważna, bo w końcu wyjaśnimy sobie, co znaczy rein i raus. O te słowa pytaliście wielokrotnie i jest to jeden z tych tematów, które sprawią, że niemiecki lepiej poukłada Wam się w głowie. Gotowi? To łapka w górę i zaczynamy. Rein oraz raus to tak zwane przedrostki, czyli takie małe słówka, które dodajemy do czasowników, na przykład do czasownika gehen, iść, żeby zmienić ich znaczenie. Rein oraz raus określają kierunek ruchu. Rein znaczy do środka, a raus na zewnątrz. Już pokazuję Wam, jak tych przedrostków używać w zdaniach. A zaczniemy od rein, czyli do środka. Rein usłyszymy często w połączeniu z czasownikiem kommen, czyli przyjść. Reinkommen znaczy wejść do środka, dosłownie przyjść do środka. Na przykład gdy do drzwi zapuka nasz kolega i chcemy zaprosić go do środka, powiemy komm bitte rein, czyli wejdź proszę do środka. Komm bitte rein. Przedrostek rein połączymy też często z czasownikiem lassen. Reinlassen znaczy wpuścić do środka. Na przykład, gdyby pod drzwiami szczekał nasz pies, możemy powiedzieć lass ihn rein, czyli wpuść go do środka. Lass ihn rein. Rein, czyli do środka, możemy też coś bringen, czyli wnieść. Na przykład, gdy z zakupów do domu wróci żona, może poprosić nas o wniesienie ciężkich toreb do domu, mówiąc Kannst du die Einkäufe reinbringen, czyli czy możesz zakupy wnieść do środka? Kannst du die Einkäufe reinbringen? I takich połączeń czasowników z rein usłyszycie bardzo wiele. Na przykład reinwerfen, czyli wrzucić do środka. Reinwerfen albo rein tun, czyli wsadzić do środka. Rein tun, czy też reinschauen, czyli zajrzeć do środka. Reinschauen. Jeśli chcielibyście poznać ich jeszcze więcej w całych przydatnych zdaniach i nauczyć się mówić płynnie, swobodnie i bez stresu po niemiecku, koniecznie spróbujcie mojego ekspresowego kursu Niemiecki w 6 miesięcy, do którego link zostawiam Wam w opisie pod tym nagraniem. My tymczasem wyjaśnimy sobie, jak używać przedrostka raus. Raus to odwrotność rein i tak jak rein znaczy do środka, to raus znaczy na zewnątrz. Raus usłyszymy bardzo często w połączeniu z czasownikiem gehen. Rausgehen, dosłownie iść na zewnątrz, znaczy wyjść. Na przykład, gdy przed meczem musimy wyjść na chwilę do sklepu, powiemy ich gehe kurz raus, czyli na chwilę wychodzę.
Ich gehe kurz raus. Kolejnym częstym połączeniem jest rauslassen, czyli wypuścić na zewnątrz. Na przykład gdyby nasz pies kręcił się przy drzwiach i ewidentnie chciał wyjść za potrzebą, powiemy lass den Hund raus, czyli wypuść psa na zewnątrz. Lass den Hund raus. Raus, czyli na zewnątrz, możemy też coś bringen, czyli wynieść. Na przykład gdy nasz śmietnik zaczyna żyć już własnym życiem i jest tylko krok od ogłoszenia niepodległości, możemy powiedzieć lub usłyszeć bring den Müll raus, czyli wynieś śmieci. Bring den Müll raus. I takich połączeń z raus w niemieckim mamy wiele. Na przykład rauswerfen, czyli wyrzucić na zewnątrz. Rauswerfen. Albo rausnehmen, czyli wyjąć na zewnątrz, wyciągnąć. Rausnehmen. Albo rausfallen, czyli wypaść na zewnątrz. Rausfallen. A w zapamiętaniu ich wszystkich, a na pewno tych najbardziej przydatnych, z pewnością pomoże Wam nasza aplikacja Język w 15 minut, gdzie znajdziecie interaktywne fiszki, audio nagrane przez rodowitych Niemców i inteligentny system powtórek, który pomoże zapamiętać na długo, nawet najbardziej zapominalskim. Link do apki znajdziecie w opisie pod tym nagraniem, a my widzimy się już w przyszłą niedzielę. Tschüss!